Witaj, nieprzypadkowy widzu, nieprzypadkowa widzko i ty obserwatorze z boczuszku monologi z drogi, czyli pierdol o niczym. Dzisiaj część druga spod Parlamentu Europejskiego. Dramatyczna pauza, tak. No niestety, nikt mnie tutaj nie zaprosił. Nie pracuję tutaj na co dzień, jestem po prostu na wycieczce w Brukseli i postanowiłam sobie tutaj przykopytkować i nagrać tutaj, zjeść śniadanie w ogóle, tutaj, tak, w takich okolicznościach przyrody, manifestując, że być może kiedyś będę, <laughs> nie wiem, co tu będę robić, ale być może kiedyś tu jeszcze będę, zawodowo, miejmy nadzieję, w jakiejś konfiguracji, może jakąś mowę będę wygłaszać, nie wiem, może odbierać Nobla, to chyba nie tutaj się Nobla odbiera, napiszcie w komentarzu, gdzie się odbiera Nobla, chyba, no dobra, nieważne. Oczywiście ADHD już się odezwał, w związku z tym idę i nagrywam dalej, bo było na temat tego intuicyjnego podróżowania i tego, że ważne, <laughs> że generalnie posiadanie naładowanego telefonu jest ważne, więc teraz krótka przygoda, jaka mi się przydarzyła. Przygoda pewnie by się nie przydarzyła, gdybym była zapobiegawcza, ale umówmy się, w życiu nie zawsze wszystko da się przewidzieć, a ważna jest, i to chcę, żebyście wyciągnęli z tego odcinka, więc puentę daję na początku, umiejętność radzenia sobie w różnych sytuacjach. No i sytuacja jest następująca, że wczoraj rozładował mi się telefon w środku miasta Brugi. Kiedy postanowiłam, że sobie kopytkuję miasto, miasto nie jest duże, natomiast go w ogóle nie znam. W związku z tym nie bardzo wiedziałam, jak mam wrócić na dworzec, ale koniec języka za przewodnika to pierwsze. A drugie, po chwili takiego, bo już byłam bardzo zmęczona, zrobiłam chyba wczoraj kilkadziesiąt kilometrów, po chwili takiego zniechęcenia dotyczącego tego, że już mi się nie chce, stwierdziłam, że no, widzę azymut, taki punkt charakterystyczny, w związku z tym idę w tamtym kierunku, gdzieś dojdę, jakoś się znajdę. I teraz po co ten przydługi wywód, po co ta anegdotka? Że to jest takie bardzo, bardzo życiowe. Generalnie czasem zgubimy mapę, nie będziemy mieć wszystkich środków dostępnych, ale po pierwsze, ważne, że są ludzie wokół, którzy będą w stanie nam pomóc, wystarczy poprosić. Przy okazji pozdrawiam pana Konrada ze Starbucksa na dworcu, który pożyczył mi ładowarkę i napisał bardzo dobrze moje imię. Pozdrawiam, panie Konradzie. A po drugie, że nawet jeżeli już wydaje nam się, że nie jesteśmy w stanie iść dalej, to kiedy mamy azymut i wiemy, jaki jest cel, to siły się znajdą. I tym tak naprawdę chciałabym zakończyć moją wycieczkę w Brukseli i wrócić już później do monologów, dokończyć sobie serię Grow, dlatego zapraszam serdecznie. Zapraszam do obserwowania, do subskrybowania kanału, no i do coachingu. A że życie to droga, to szerokości, długości, bajo!